Cześć, ja jestem Mervo, jest dzisiaj ze mną Mefju, siemanko.
Siemanko, witajcie.
Robimy sobie dzisiaj wspólnie opening na Hellcase'ie, wybierzemy, wylosujemy bronie, którymi za chwilę zagramy wspólnie skrzydłowego, ale najpierw zmierzymy się w takim małym pojedynku na skrzyneczki. Mefju, czy podejmujesz rękawice?
Tak jest, podejmuję y, glovesy.
<laughs> Tak, stworzymy sobie bitwę o skrzynię i się sprawdzimy.
Tworzę bit, bitwę i to będzie...
Przypominam też, kod Mervo na stronie, darmowe fundusze i tam darmowe jeszcze, znaczy nie darmowe, dodatkowe procenty przy doładowaniu. Mefju tworzy nam teraz bitewkę, tak?
A bitwa będzie taka, są nowe kolekcje, y, Riptide i robię trzy skrzynki, ale jesteś gotowy już na bitwę, żeby dojść tam?
Mhm. Dobra, no, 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 twórz.
Dobra, to siedem dwadzieścia.
Jesteś, dołącz.
No to dołączaj. I co, i teraz umożliwiające potwierdzenie uczciwości.
Cóż za emocje!
Gdzie to się włącza? Już, dobra.
Nasze... To jest od, ode mnie emotka, Mefju.
Rozpoczęła się. O kurde, i co? No nie, a to jest pierwsza dopiero.
Ja mam C Z T. A, wy, wygrałem pierwszą rundę! <laughs> Ej, ta C Z K jest?
Ale mam, to jest tylko lekka przewaga.
Ta C Z K jest nie wiem z czego.
Tak jest, nadrobiłem.
I G. No nie, no Mefju wygrywa się jedenastoma centami.
Nadrobiłem, ale to jest, wszystko zależy od trzeciego skina, wszystko zależy, bo to są... Nie. Tak jest, dobra, ale to takie jakieś tanie.
Chyba ja, co? Nie, no wygrał, ale słabo leciało, co?
To takie tanie. No słabo. Yy, wiesz co?
Ty, a, a można to powtórzyć? Ktoś bił do mnie, nie?
<laughs>
<laughs> Możesz weź pooglądać.
Obserwuj. To jest ta sama.
No, bo jak nie chcę, taki miałem ten.
Odliczanie. Dobra, to ja teraz obserwuję, jak Mervo gra z jakimś randomem.
<laughs> O, patrz, dostał M M za trzy dolki.
Życzę powodzenia. A, bo ja mam opóźnienie. Aha, to nieźle cię porobił.
Ty i, i U S P.
Nie mów, nie spoiler. No spoilers. Ja to kibicuję. Merv. Ale poleciało mu.
Ale zostałem...
Whiteout. Ale wiesz, jakie to Whiteout jest brzydkie, nawet mimo...
Ale zostałem... Wygrałem!
Ta? Nie gadaj.
Na sam koniec, o taką bitwę jakbyśmy mieli, Mefju. Łączna wartość trzynaście dolków ponad.
Wygrałeś... Ty, ale wygrałeś takim gównianym skinem, jakim prawem w ogóle.
No?
Ej.
No ja nie wiem. Dobra, Mefju, tworzę teraz, tworzę teraz bitwę dla ciebie.
Jakim prawem on jest warty skin? Dobra.
Może być czy nie?
Może być, może być.
Dobra, za czterdzieści dolków, cztery różne skrzynie, create i czekamy, aż Mefju się pojawi.
Okej. Okej. Gdzie jesteś? Mervo, dołącz. O kurde, to gruba będzie.
Tak zwany player is. No, lecimy.
dziewięć, osiem, osiem, piętnaście. Wartości skrzynek.
No.
No to let's go.
Kosy przylatują, jak komuś poleci, to będzie...
I?
Uuu.
Oj, równiutko na razie.
Ty, że moja tyle warta też? Nie sądziłem.
Ja ją miałem ostatnio, nawet sprzedałem ją ostatnio.
Tak? Sama? Ty, jak, <laughs> jakie podobne leci!
Tak jest? Nie, kurde, ale mam StatTrak W W, a ty masz StatTrak B S.
Ale emocje są...
To samo praktycznie.
Jesteśmy tak równiutko.
I? Nie.
O, ale P dwa tysiące od...
Nie. A jeszcze ostatnia, jeszcze ostatnia, jeszcze ostatnia.
Mam cię, Mefju. Ostatnia, ostatnia. Jeszcze możesz tutaj kostkę jakąś?
Zapomniałem.
Nie. Nie no, Mefju, zniszczony.
Nie, no pokonał mnie. Ale zniszczyłeś mnie.
Zniszczony.
Kur...
Tak się to robi.
Zwrot gotówki jeden dolar. Ja robię to samo. Możemy rewanż, Mervo? Jesteś chętny?
Chcesz to samo?
Bo fajna skrzynka.
Dobra. No, fajnie poszło.
Gotowy? Utwórz bitwę.
Bitwa, wchodzę tam.
Muszę się odegrać. I jeden dolar mi tylko z tego wszystkiego, a czterdzieści wydałem.
Myślisz, mówisz? Eee, jesteś. Dołącz. Spodobała ci się moja bitewka, mówisz?
Podoba mi się stracenie czterdziestu dolków tak.
<laughs> Mi też się podobało granie.
A ty ile zyskałeś w ogóle łącznie?
Nie pamiętam. Tam, y, chyba z dziesięć? Tam z czterdzieści dziewięć.
O kurde.
Ty, ty, rewolwer tak mało? No nie.
Rewolwery trafiają. Jakaś kosa może, żeby...
Ale ten, ten, ten drop był słabiutki teraz.
No nie. Ale to wszystko...
Ojej, ale dramat jest!
Ale to jest za czterdzieści, a na razie dwa dolki są.
Ale bijemy się o centy, nie?
Jest? Nie jest. Czemu to jest takie tanie?
Ale masz, ale masz drop, Mefju.
Please, daj jakąś kosę. Daj kosę, daj kosę, daj kosę.
Teraz powinno dać.
Nie. Znowu przegrałem. Ale to za czterdzieści jest, Mervo.
Ale...
Ale nas tu robią.
<laughs> Ale jesteśmy niszczeni przez tę stronę teraz.
Nie, to mi się nie podoba ten case battle. Coś innego.
Ale jesteśmy niszczeni. Chcesz, chcesz jeszcze jakąś bitwę, tak?
Teraz jakiś lepszy zrobię w końcu. Ostatnia.
Dobra.
dziewięć skrzynek. Na końcu trzy razy Snakebite.
dziewięć rund, o. Ona, o! Dobra, ciekawie to wymyśliłeś.
Ale no, mogłem...
Um,
No chyba nie ma Riptide'owej, nie? Typowo skrzynki jeszcze, bo to za świeżo.
nie, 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 jeszcze nie.
Okej, mam.
Pojawi się jakoś tam później.
No i myślałem, że cię mocniej pokonałem.
Ty, ty, ile to P dwieście pięćdziesiąt kosztuje?
No, bo to jest taka, wiesz, z dropu.
Co to?
No.
Jakiś taki rzadki, stary skinek.
Tak, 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 dokładnie.
Ten Famas to już piąty raz dzisiaj masz, co?
Ale na plus jestem na razie, chociaż to i tak jest początek dopiero.
<laughs> S G, o.
Ja zawsze prowadzę lekko chyba, a potem przegrywam.
No nie. No tak, ja, ja potem, ja na Snakebite'ach cię opykam ostatnich trzech. Zobaczysz.
Okej. Okay. Lekka przewaga.
Nie podoba mi się to.
Teraz jest druga skrzynka. Nie.
Nie, te, te są takie kilkudolarowe.
Nie, nie, to nie jest. <gasps> Też mam stary skin i drogi, wiesz?
Nadal.
Bo to fajne.
Ten, a ty, ty grasz tym digielkiem, nie?
Mhm, ale to na serii tylko.
Tym moim. Tak, tak.
O kurde, ale poleciało.
Jaki S G, no nie!
To jest, jak teraz nie, nie przyfarcisz, to to wygrywam. I slate, i slate, tak jest.
No musi...
Ale nie wiem, stani.
O, ojej, cztery, nie.
Ten, że jest droższy.
Mefju sobie ułożył skrzyneczki pod siebie tutaj.
I jeszcze możesz to wygrać. Dobra, no nie masz szans.
O!
Ostatnia skrzynka. Jak tu ją opykasz, to będzie historyczny moment, nie?
Nie, no nie ma szansy, nie wiem co musiało pójść.
Ale jest drogi.
Galil, pyk.
Ale ja sobie go kupiłem ostatnio.
No niestety. Ale to była, to była dobra bitwa.
pięćdziesiąt osiem, czyli osiemnaście dolarów tutaj y, od ciebie ukradłem na plus jakby.
Jest, zarobiłeś sobie. Tak. Mefju, przechodzimy do wybierania broni na dzisiejszy skrzydłowy.
Jakby na osłodę ten. No.
Skrzyneczka Classified.
Tak jest. Szukam, ale kojarzę, gdzie ona była.
Eee, dwie takie same, już wszyscy myślę wiedzą o co chodzi, to tą broń sobie wypłacamy i gramy.
Trzykrotnie?
Czy otwieramy razy trzy, razy cztery, razy pięć, razy dziesięć?
Najpierw pierwszy razy trzy, ale jest bardzo dużo skinów.
Ten.
Wow, jest bardzo dużo skinów.
<laughs> No, żeby było ciekawe.
Nie wiem, czy nie będzie... Ale dobra, lecimy.
Razy trzy chcesz?
Tak, pierwsze już poleciało mnie.
Otwieram.
Ale będziemy musieli to zwiększyć chyba szybko, bo... O, ja już mam.
Tak, od razu zaraz zwiększę.
Nie mam.
Nie, no to by, to by było niemożliwe.
Przeleciało minimalnie. <laughs> To było hit.
Oczywiście jak będzie, jak będzie skinek jeden, wiesz, w różnych kondycjach, to akceptujemy.
Oczywiście, oczywiście.
Dobra, to ja drugi, drugi raz trzy otwieram teraz.
Już cztery bierzemy? Okej, okej, to lecimy trzy. Musi, przypominam, powyżej dwanaście i pół się zwraca. Tak dla przypomnienia dla nas.
O, ja jestem w plecki w tej chwili. I już bierzemy cztery w takim razie.
Czekaj, czekaj, może poczekaj na mnie, ja jestem znowu w plecy.
Tak, ja czekam, czekam, doganiam cię, doganiasz mnie.
Dobra, cztery, let's go.
Ja słuchajcie, muszę tutaj widzom zdradzić jedną rzecz, Mefju. Mam nadzieję, że nie będziesz miał mi tego za złe.
Będę miał.
Ale my tutaj mamy zm- czterdzieści osiem!
Na plus.
O!
Ło.
A wupka boom, field tested mi poleciała. O panie.
Kurde. Ja na plus, ale no minimalnie tylko. Co, co, co?
Ty, spójrz na, spójrz na top wyniki. Kto jest? Mervo. A wupka razy dziewięć, widzisz to?
O! Nie, mi się nie odświeżyło jeszcze. Ja powiedziałem o, ale nie, nie mam jeszcze tego.
Nie masz tego? Dobra, razy cztery otwieram, kolejny raz.
Tak, tak jest. Co chciałeś zdradzić nie?
Muszę, muszę coś powiedzieć, bo my mamy z Mefju ma małą dramę, słuchajcie, drodzy widzowie, bo mamy tutaj bardzo...
Nie! Kurde!
Mamy tutaj, mamy tutaj bardzo... Masz już broń, czy nie?
No mam.
Naprawdę?
Mam.
Dobra, to ja szybko otwieram razy pięć albo razy dziesięć i kończę mój wątek. My mamy z Mefju małą dramę, słuchajcie, bo ja oficjalnie zachęcam do grania rewolwerem, a Mefju do grania diglem, no i, i to jest w ogóle konflikt interesów, dlatego nie wiem, co tam Mefju wypadło, nie zdążyłem dokończyć wątku, ale bardzo mu życzę, żeby rewolwerem mógł pograć. I wtedy by, wtedy by zobaczył, to jest normalna broń, a nie jakieś prowadzenie serii z diglami. Dobra, czy...
No to faktycznie mamy, no dramę mamy.
<laughs> Nie, no to jest...
Myślałem, że coś poważniejszego powiesz.
Dobra, razy dziesięć otwierać?
No, no.
Lecieć tak? Próbuję.
Leć. Brak, brak mi, brak mi słów.
Chciałbym zobaczyć w grze, jak, jak wyjmujesz rewolwer. To bym, bym się mega ucieszył.
Brak mi słów, panie Merwolwerze.
<laughs> eee,
Wczoraj w ogóle, znaczy nie, to przez wczoraj było.
mam dw- Okej, ja mam w sumie.
Robiłem sobie, tak?
No.
No to nie mów, zobaczymy w gierce, widzimy się w gierce.
Chcesz tak?
No.
Dobra, to widzimy się.
Będziesz mile zaskoczony.
Czy chcesz od razu na respie pokazać, co masz?
Tak jest. Pokażmy. Uwaga, trzy, osiem.
Trzy, cztery. Tak!
<laughs> Nie, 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 no to jest hit.
<laughs> Ale ten sam? Amber Fade?
<laughs> Amber Fate, nie, nie wierzę w to, nie.
No nie. <laughs> Mi wypadły w dwóch różnych tych. Ale będzie ekipa.
Ale ekipa. A ja myślałem, byłem pewien, że masz coś innego, bo byś inaczej zareagował, myślałem.
No właśnie tak dlatego nie reagowałem, mówię, kurczę, rewolwerem sobie grałem co jakiś czas, myślałem, że tak coś innego poleci.
Masakra. Nie, to jest, ale to... Mervo, ja na każdym odcinku z tobą, jak robimy coś takiego, to zawsze trafiam rewolwer, nie? To jest broń, której najbardziej nienawidzę.
To jest znak. To jest znak.
Ja już, ja już wolę grać beretty, tak jak na ostatnim moim odcinku.
O, zobacz, Digielka. Ale widzisz, to wygraj z tym rewolwerem, mając. Przynajmniej już zrozumiesz.
Znaczy, no nie jest to tragiczne, nie?
Przynajmniej wycofasz się może z prowadzenia swojej dziwnej serii diglami i zaczniesz grać jedyną poprawną bronią.
Ale... Ja z prawego na blisko idę.
No nie ma ich nigdzie na razie.
O, mi dał! Dobra, wbiegł antapa mi dał.
O panie!
Nie.
<laughs>
Ojejku, tu jest daleka odległość na lewo, a może tutaj będzie lepiej mi faktycznie.
No, bo rewolwerem tak trzeba się... Nie ma ich? O, ale wyrwał!
Patrz, on ma naszą broń.
On też rewolwer ma. Chyba dostał jedno, jedno ciur. Nie możemy... Nice.
<laughs> Ej, ale za to go szanuję, że on sobie grał.
Ale to był taki lak.
To wziął naszą broń i sobie tym grał dalej.
Ty, ale wiesz, że ja kompletnie przez przypadek. Ja nawet nie mierzyłem w głowę tak.
Tego heada, tak?
No. Bo ja nie jestem... Znaczy, ja nie będę w ogóle w głowie mierzył, a to wiesz, na farcie wyszło.
No.
Albo spróbuję. Może to jest ten... Może jest to, wiesz?
Mefju tak gada, że na farcie, na farcie, a tam poza odcinkiem trenuje z rewolwerem cały czas.
No.
Ja tak myślę. Chcesz pomóc?
Dobra, ja mam laga mózgu z tej broni, <laughs> naprawdę.
Ty jaki śnieg, co?
Nice try. O!
Ajajajajaj. Ja tak tutaj czułem, że on za mną.
Wiesz co? Ja nie czuję tej prędkości strzelania z prawego, muszę na respie postrzelać.
Z tego to prawie w ogóle nie korzystaj, wiesz? Najlepiej to stary na daleko i... i...
No nie no, na blisko to jest dobre, no lepsze niż, wiesz.
Ale to, to jest taki random. I jak już na, na blisko bijesz, to kucnij, nie? Bo wtedy jest to dużo celniejsze.
Tak, tak, no. Ja tam chyba z flashem pójdę i zraszuję z prawego.
Możesz.
Nie!
Są tam?
Za szybko, nie ma, nie znam timingów. Jedna H P dostał. O!
Dostał, co?
No. Kurde, ten challenge będzie ciężki.
Obaj obici! Jakbyś ich tam trafił z raz, to bym miał.
No, no.
On zabił swojego!
Będę ich prefire'ował po prostu i tyle. Prefire'uję z tym takim preloadem. Chyba u ciebie prawą stroną pójdą.
No właśnie.
Kurde, ja nie mam wyczucia z tej broni.
Jest u ciebie?
Nie, nie ma. Strzeliłem przez przypadek.
A, myślałem. No ja się boję, że tu mi zaraz wyskoczą, wycofam się bardziej, wiesz? Idę do naszego respa.
Resp Gaming.
No, gramy defensywnie. <laughs> Dwaj rewolwerowcy, ty nie... nie spo...
Mam.
Uuu.
Ja muszę tylko to wyczuć, jak...
Dobra, chowaj się. No proszę!
Ja muszę po prostu potrenować troszkę i wiesz.
Już się tak. Będzie dobrze.
Jakbym tak, wiesz, poćwiczył na meczu to z pięć minutek, to bym zupełnie inny feeling z tego miał, inną pewność, a tak mój mózg po prostu, to opóźnienie, wiesz, to jest wszystko, to jest zupełnie co innego niż wszystkie inne bronie w tej grze, nie?
No, no, na pewno. No.
Więc...
Nie wiem, czy spróbuję agresywniej może zagrać. O, opłaciło się.
Nice.
Wyrzucam kałacha za mapę.
Może midem wchodzić na site.
Jest w B S-ie? Znaczy na respie, nie w B S-ie, co ja gadam.
Nice. Ja mówię, w B S-ie? What?
<laughs> Ty no, wyrewolwerowali obaj.
Tak, o, to właśnie zrobiłeś, no.
A mieli kała <laughs> kałachy. Idę do ciebie, Mefju.
Tak jest.
Już mnie lepiej słychać?
Pod nami gdzieś blisko.
To ja może byłem. Ha!
Dostałeś.
<laughs> Oślepiłeś mnie. No to niestety, no to niestety te pierwsze kilka rund było mnie gorzej słychać.
Nie wiem, bo ja tu w ogóle jestem...
Gościu jest obity.
Kurde!
Ten tylko strzela cały czas.
Ja tego... Tu jest?
Weź jakieś najdy mu tam powrzucaj, no.
Pewnie tak.
Ja na pewno uciekł dalej. Dawaj, na strzała jest. I wyrewolwerował go!
Tak jest.
Mefju, powiedz, jak to się mówi?
Ale mam więcej killi od ciebie. Co?
No powiedz to słowo.
Rewolwerował go?
No.
Tak jest. Dobra, wygrywałem Mervo, rewolwerze, tak?
<laughs> Nie no, że tak we dwójkę dostaniemy. Przecież tam było tyle skinów, nie? W tej skrzyni.
No, to jest, no serio, nie?
To jest nierealne, naprawdę. Ja otwierałem ich, wcześniej mi leciał w ogóle, a jak otworzyłem razy dziesięć, to nagle poleciały dwa.
Patrz, idziemy razem w prawo tu, z prawych, z prawych ich bijemy.
Dawaj, dawaj. Tylko nejda tam trzeba takiego fajnego. Czekaj, zatrzymaj się.
Pocił? Ale idę chyba.
Jest tu.
Z prawej stoimy tutaj i bijemy.
Jest tam jeden.
To pikujemy? Go.
No. No kurde, nie trafiłem. Dobrze.
Dobra.
Drugi tam gdzieś, no, coś rzucał.
Where he być?
Jest, jest, jest.
No kurde, ale on tak troszkę wbiegł. Dobra, jest remisik.
Jest remis? Dobrze sobie radzimy.
Jakby do remisu tak dociągnąć, to będę zadowolony. Jak na...
Nie, no trzeba pyknąć.
Może podjadą.
Rewolwer ma. U!
<gasps> Ole dał!
Ale wpadło.
Nie będzie na lewo gdzieś?
Tam tam.
Jest!
Mało ma.
Prawego go.
Gdzie on jest?
Kurde, z prawego go bije. Nice.
No!
Ja tam cztery hit, idealnie cztery strzały miałem na jego ciele.
Ty, ale ja ten pierwszy hedzik taki tutaj chamski tuż przez krawędź skrzyneczki wychyliłem i od razu dostał.
No. Nice. No dobra, odpowiedział na obydwa pytania oczywiście.
Uwaga, uciekaj! A myślałem, że nejda rzucił on flesza.
O. Pewnie balkon będzie. On wbiegł! No jest tu przed tobą. Na lewo wybiegnie.
Nie boję się.
One lubią, kiedy łapie za tyłek.
Cicho. No co za gość! Co za cham!
<laughs> Nie, nie boję się.
Ale jak mnie rozproszył, no tak. Nie, no za to to jakiś usług powinien polecieć, naprawdę.
No cóż. Palimy side, może wbiegnie. O, nie spaliło się.
Patrz, tak zrobimy. Tak. Tak. I plantuj.
O, good idea. To jest dobry sposób w sumie. Oj. Nie wiem, czy mi nie wystaje głowa.
Nie.
Strzela do mnie! Dostałem. Uciekam. I tramy szlugi.
Ja ich idę o, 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 ten otoczyć. A ty tam bejtuj.
Dobijają, znaczy dojeżdżają, nie?
Wytrzymaj jeszcze, wytrzymaj.
<gasps> Ale dałem.
Jaki haksior.
Tu tak jeszcze z Free Fire'a było.
Czekaj, chowaj się, ja go tu będę widział. No Mefju!
O, myślałem, że ty go... Patrz, odwaliło...
No daj mi coś pozabijać.
Ej, on nam, no jakby wiesz, Ragdola miał tak jakbyś ty go zabił.
Ty, ale dobry był plan z tą bombą, co? Fajnie wyszło.
No, genialne. Jest. Prawych. Trzy, cztery.
Jest tu, na blisko musi być.
Uciekł.
Dobra. Aj, jakbym, moja wina trochę.
Myślałem, że na B S-ie będzie. Oni zawsze, zawsze tam jeden stoi na górze.
Jakbym trafił z prawego, ale nie wiem, coś nie siadło kompletnie.
No ja dwa razy go walnąłem. Ty, no wygrywają.
No.
Nie, jest dobrze.
Ten plan poprzedni z tym smokiem, to było to.
Trzeba zremisować.
Ja to nawet dam, patrz, takiego odbitego. Ciekawe, jak to poleci.
Magika.
Idealny. O kurde.
Plantuj, ja flashuję. Heh.
Mi se uciekł, nie? Nie.
I co, powta- powtarzamy to? Ja tam idę naokoło? Chcesz tak?
Haha. Powtarzamy, no.
Wytrzymaj.
Nie gość jest. Ej, ja na hita, na hita. dwadzieścia P.
Dobra.
O!
Ojejku!
Dobra. Się przestraszyłem.
Ojejku, ale spojrzał, co na mnie nagle.
Dobra, i teraz ostatnia remisik runda.
Bo tu jest taki dziwny, jak ja bym wychylił, nie, nie wiem, czy bym go trafił, bo tam był taki dosłownie centymetr.
Trafiłbyś.
Mogłem to trafić, tak?
No.
Ale tak...
Tym bardziej jeszcze miał jedno H P, nie? W sensie dwadzieścia.
No.
Ten smok był dobry, ty, to leciało fajnie. <laughs> Za krótko ten smok dałeś chyba.
No, trochę tak... Dobra, jakoś przeżyłem. <laughs> Jaka taktyka.
Dobra, to jest dobry afterplant tutaj, nie?
No.
Autentycznie. O, już chwycił.
Idę tu do ciebie.
Nie wiem, czy on tego nie broi już. Obity jeden, po prawo obity jest. A ten może też, nie wiem. Na łapkę patrzy. Tak, nice.
Jest, to Jezu! On chyba defował, co?
Tak.
Chyba to trzymał.
Mój zaczął defować i go obiłem i puścił chyba.
O, o Jezu.
I potem ty, ty go dobiłeś. Super wyszło.
To śmieszny meczek. Dzięki bardzo za odcinek.
Tak jest. Dziękuję również za oglądanko.
Łapka w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!
Nara.